Witam Państwa serdecznie. Niemal równo rok temu odwiedziłem Ślężę. Przy okazji zrealizowałem materiał, który jest dostępny na moim kanale, na kanale Siemion TV, o tym niezwykłym miejscu kultu, nie tylko słowiańskiego, ale także przedsłowiańskiego, no, także chrześcijańskiego. Dzisiaj zajmę się Łysą Górą w Górach Świętokrzyskich, a więc na historycznej ziemi sandomierskiej, w dzisiejszym województwie świętokrzyskim. Zajrzyjmy w tym miejscu do opracowania Eligii i Jerzego Gąssowskich Łysa Góra we wczesnym średniowieczu. Wschodni szczyt masywu centralnego Gór Świętokrzyskich, wznoszący się na 594 metry ponad poziom morza, budził od wieków zainteresowanie okolicznych mieszkańców. Wynika to zresztą z samego ukształtowania terenu. Na przestrzeni od Uralu do Gór Harcu i od łańcucha sudecko-karpackiego po Bałtyk jest to jedno, obok kilku podobnych, na przykład Ślęża na Dolnym Śląsku, z poważniejszych wyniesień. Najstarszą zanotowaną nazwę góry spotykamy w początkach XV wieku. Brzmi ona Lisecz, a więc Łysiec. Nazwa ta nawiązuje niewątpliwie do zachodniego szczytu masywu centralnego Gór Świętokrzyskich, Łysicy, będąc męskim czynnikiem w tym mariażu nazw. Etymologia nazwy wiąże się bezsprzecznie z występującymi w pobliżu szczytu obydwu gór pasmami gołoborzy i wolnych od lasu polan, widocznych z dala w puszczańskim krajobrazie masywu centralnego. Od nazwania obu tych szczytów bierze swój początek określenie Łysogór, obejmujące w sensie ścisłym sam masyw centralnie, a w potocznym całą formację złożoną z kilku sąsiadujących pasm górskich i mniejszych gór. Nieco dalej możemy przeczytać. Z Łysą Górą związana jest wielka ilość legend i podań na temat istnienia tu starego, pogańskiego ośrodka kultu. No, na przykład w Kronice Wielkopolskiej, w źródle pochodzącym z wieku XIII, w rozdziale poświęconym panowaniu Bolesława Krzywoustego, znajdujemy taką oto wzmiankę. Zbudował po tym opactwo na Łysej Górze, na miejscu, gdzie stał zamek.
Więcej informacji znajdujemy u Jana Długosza. Łysa Góra w ziemi sandomierskiej, blisko miasteczka Opatowa, wysoka, prawie zawsze zimnem skrzepła, często zamglona lub sypiąca śniegami albo deszczami, w wielu miejscach wypuszcza z siebie krynice. Jeżeli wierzyć można staremu podaniu gminnemu, sławna była niegdyś olbrzymami, którzy na niej zbudowali zamek, jak świadczą ogromne kupy gruzów i głazów. Teraz znakomita mieszkaniem mnichów zakonu świętego Benedykta. Nie wiadomo, który z olbrzymów i kiedy zbudował ów zamek z tak długimi ścianami, z tak ogromnych i niepożytych głazów i tak wielkim trudem. Potwornych zwalisk tej olbrzymiej budowy, ogromnych kup gruzów i kamieni, ani ciernie, ani kolczyste rośliny, ani gęste drzewa i mchy zakryć nie mogły. W klasztorze założonym na miejscu dawnego zamku, a niegdy przez Bolesława Wielkiego, pierwszego króla Polaków, zbudowanym z kamienia, znajduje się znaczna cząstka Krzyża Pańskiego, wielkimi ludzi dobrodziejstwami obdarzająca, którą tu złożył za upomnieniem anielskiem błogosławiony Emeryk, syn świętego Stefana, króla węgierskiego. Tak więc Jan Długosz, nasz znakomity polski kronikarz, piszący w XV wieku, przytacza tu legendę, wedle której owa wczesnośredniowieczna budowla miała zostać wzniesiona przez olbrzymów. No ale zajrzyjmy do kolejnego ze źródeł. To pochodząca z pierwszej połowy XVI wieku powieść rzeczy istej o założeniu klasztora na Łysej Górze braciej zakonu świętego Benedykta i też o tym, jak drzewo świętego Krzyża na tę górę jest przyniesione. Oto najstarsze tłumaczenie tego tekstu. Łysa Góra, nazywana tak od zamku Łysiec, który na niej był, który też tak zwano, iż z dala się bielał. Na tym zamku pani jedna przedtym mieszkając, podniósłszy się w pychę, iż była poraziła wielkiego Aleksandra pod tą górą, kazała się za Dianę boginkę chwalić, ale natychmiast za to bluźnierstwo pomstę Bożą miała, iż on zamek wszystek grom roztrącił. Oną też panią ze wszystkimi służebniki potłumił, tak iż jeszcze po dziś dzień leżą na tym miejscu wielkie gromady kamienia. Na tym też miejscu był kościół trzech bałwanów, które zwano Łada, Boda, Leli, do których prości ludzie schadzali się pierwszego dnia maja, modły im czynić i ofiarować.
I oto w miejscu, gdzie wznoszono modły do owych trzech bałwanów, to jest Łady, Body i Leli, zbudowano i poświęcono kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy. No ale zobaczmy, co dalej piszą Eligia i Jerzy Gąssowscy. Według innej legendy, przypomnianej przez J. Wiśniewskiego za Kromerem i Herbutem, Łysa Góra była za czasów pogańskich polskim Olimpem. Znajdować tu się miało sanktuarium, otoczone trzema wałami o dwóch bramach wejściowych. Przewijający się w innych legendach wątek mówi o stoczeniu tu walki z Rzymianami za czasów 12 wojewodów. Wreszcie inne jeszcze podanie niesie, że, i tu cytat, góra ta już w odległej słowiańskiej mitologii sławna przez cześć, jaką na niej podług powieści ludu ówczesnym bożyszczom oddawać miano. M. Baliński i T. Lipiński tak piszą o Łysej Górze. No i tu kolejny cytat. Na jej szczycie znajdować się miała bóżnica w bałwochwalstwie żyjących Słowian, gdzie bożkom Lelum i Polelum ofiary czyniono i podług innych czczono tu bożyszcza, świst, poświst, pogoda. Ze wszystkich tych podań i legend wynika jasno przechowana pamięć o przedchrześcijańskim ośrodku kultu pogańskiego, mieszczącym się na szczycie Łysej Góry. Niektóre z podań wymieniają także imiona owych bóstw, które tu miały być czczone. W przytoczonych przykładach zetknęliśmy się z trzema grupami nazw. Pierwsza Lelum i Polelum, druga Świst, Poświst i Pogoda oraz trzecia Łada, Boda i Leli. W pierwszej wersji występują dwa bóstwa, w obu następnych trzy imiona. Wydaje się, że w relacji o bóstwach najistotniejszą sprawą jest ustalenie ich ilości. Natomiast aż trzy wersje imion czynią weryfikację ich faktycznego brzmienia mało prawdopodobną. W układzie dwójki lub trójki bóstw należałoby się opowiedzieć po stronie trójki. Przemawia za tym nie tylko częstsze występowanie w przekazach trójcy bóstwa, ale przede wszystkim pierwotne wezwanie kościoła klasztornego, który otrzymał patronat Świętej Trójcy, będący tu niewątpliwie świadomym i często wówczas stosowanym nawiązaniem do tradycji pogańskiej. Do sprawy tej wrócimy jeszcze. Znacznie trudniejszy jest problem ustalenia, która z trzech grup nazw jest bardziej prawdopodobna, jeśli tradycja przekazała nam w ogóle wierną pamięć o którejkolwiek. Nazwa Lelum i Polelum jest niewątpliwie mitologizacją na wzór klasyczny, jaką spotykamy w średniowieczu w odniesieniu do rodzimych bóstw pogańskich. Nazwy Świst, Poświst i Pogoda, chociaż świetnie pasują do atmosfery szczytu górskiego, wydają się być literackim tworem fantazji. Największą szansę prawdopodobieństwa identyfikacji, wbrew oporom Aleksandra Brücknera, ma grupa trzecia – Łada, Boda i Leli. Ważnym argumentem jest tu fakt, że opowieść wyszła ze środowiska benedyktyńskiego, związanego na miejscu z żywą tradycją przeszłości Łysej Góry.
Innym argumentem jest fakt, że obrzędy ku czci Leli przetrwały w postaci żywej po dzień dzisiejszy na terenie Ukrainy w okolicach Czernichowa, gdzie obserwował je niedawno jeszcze Rybakow. Wskazywałoby to na fakt, że kult tego bóstwa był szeroko rozpowszechniony na obszarze Słowiańszczyzny. Wreszcie sądzić można, że literacka nazwa Lelum urobiona została od przechowanej w tradycji nazwy Leli, a drugi człon, Polelum, jest tylko ładnie brzmiącym jej uzupełnieniem. Stąd też w pierwszej grupie nazw zachowałoby się jakieś echo wiarygodnej tradycji. Wszelako przyjmując wszelkie okoliczności, niewiele więcej można powiedzieć nad to, że nazwy Łada, Boda i Leli wydają się jedynie najbardziej prawdopodobne. Za pełną ich wiarygodnością nie można obstawać w świetle istniejących źródeł. Z kolei zajmijmy się tym, co wynika z ustaleń archeologów poczynionych w toku prowadzonych tam wykopalisk. Nowym etapem badań nad problemem Łysej Góry jako pogańskiego ośrodka kultowego stało się odkrycie, zinwentaryzowanie i zbadanie kamiennych kręgów otaczających partie szczytowe tej góry. O wałach owych wspominano już od dawna. Stare legendy przytoczone przez Gackiego wspominają, że istniało tu sanktuarium otoczone trzema kręgami wałów, do którego wiodły dwie bramy. Albo że istniały tu fortyfikacje, spoza których broniono się za czasów 12 wojewodów. W monografii klasztoru Gacki skłonny był widzieć w tych usypiskach kamiennych twór przyrody. Później, zapewne na skutek autopsji, uznał je za usypane przez człowieka. W 1959 roku niżej podpisany, prowadząc badania archeologiczne w wirydarzu klasztornym i w prezbiterium kościoła, dokonał pełnego odkrycia, pomiarów i interpretacji całego przebiegu wałów kamiennych. Krąg kamienny na Łysej Górze ma kształt bardzo wydłużonej elipsy i otacza rozległy obszar plateau, usytuowanego wzdłuż grzbietu wzgórza, poczynając od jego szczytu w kierunku wschodnim. Prawie pośrodku tego plateau wznosi się wychodnia skalna, tworząc pozorny szczyt góry, na której zniwelowanym wierzchołku wznosi się dziś klasztor. Cały obszar szczytowy podzielony jest więc na dwie równe części, z których zachodnia mieści się między właściwym szczytem góry a wychodną skałą, z klasztorem oraz niżej położoną częścią na wschód od klasztoru, łagodnie obniżającą się ku wschodowi i dochodzącą do bardziej stromego stoku góry, gdzie dziś znajdują się tak zwane królewskie schody. Odnosi się wrażenie, z którym zgadza się część geologów, iż owe wielkie płaszczyzny, będące w zasadzie tworem przyrody, zostały w przeszłości dodatkowo splantowane przez człowieka. Wał kamienny przebiega wszędzie nieco poniżej wyraźnie zaznaczonej krawędzi plateau. Układ wału i jego charakter nie są jednolite. Składa się on zasadniczo z dwóch odrębnych i różniących się od siebie części, wschodniej i zachodniej. Obydwie te części nie łączą się ze sobą, tworząc jak gdyby dwie bardzo wydłużone podkowy, zwrócone otworami ku sobie.
Od strony wschodniej oba końce wału nie dochodzą do podstawy pozornego szczytu, kończąc się w odległości 100 metrów od kamiennego ogrodzenia terenu klasztornego. W części zachodniej końcówki wału sięgają w pobliże zachodniego skraju ogrodzenia klasztornego. Jednolity ciąg wału w części wschodniej przerwany jest w czterech miejscach. Trzy przerwy są pochodzenia późniejszego od wału i wiążą się z przebijaniem dróg komunikacyjnych w czasach nowożytnych. Są to miejsca, gdzie wał przecięty jest przez drogę na Bielnik, drogę Królewską i drogę Zieloną. Dwie ostatnie wiodące do Słupinowej. We wszystkich trzech przypadkach wał został rozgarnięty, a budulec jego rozrzucony obok dróg. W skrajnie wschodniej części wału, pomiędzy drogą Królewską a drogą Zieloną, widnieje starannie wykonane przecięcie, brama w wale, z którym nie wiąże się żadne z dziś prowadzących przejść. Wał w tym miejscu jest najwyższy i najstaranniej wykonany. Można przypuszczać z dużą dozą prawdopodobieństwa, że jest to pierwotne i jedyne wejście do obwodu zakreślonego wałem. Wał w tej części ma charakter zdecydowanie reprezentacyjny. Wznosi się stromo pod urwistym zboczem, cały równo pokryty drobno połupanym kamieniem. Wał cały zbudowany jest z kwarcytu, obficie pokrywającego tutejsze gołoborza. W części wschodniej jądro wału stanowią duże głazy kwarcytowe wagi od kilkudziesięciu do ponad 100 kg. Ów rdzeń obsypany jest mniejszymi kawałkami kwarcytu, a powierzchnia całkiem drobno potłuczonymi kamieniami. Powierzchnia wału, jak to już wspomniano, najstaranniej była ukształtowana w sąsiedztwie pierwotnej bramy. Długość linii wału w części wschodniej wynosi 813 metrów. Nieco inaczej przedstawia się wał w części zachodniej. W pełni zostało zbudowane tylko jego ramię północne, od pobliża zabudowań klasztornych, tam gdzie schodzi ścieżka na Bielnik, poza właściwy szczyt góry w pobliżu Wielkiego Gołoborza. Tam wał zakręca w kierunku południowym, nie dochodząc do dzisiejszej szosy asfaltowej i urywa się. Długość jego wynosi 350 metrów. Południowe ramię wału zaczyna się w tej samej odległości od klasztoru co i północne, ale sięga w kierunku zachodnim tylko na 150 metrów. Od Gołoborza do części wału najbliżej doń przylegającej wiedzie rumowisko kamienne, będące świadectwem zarówno pochodzenia użytego budulca, jak i samego sposobu budowy wału. Powstał on z bloków kwarcytu zalegających gołoborze, przerzucanych etapowo z gołoborza wzdłuż linii wału. Istotnie cały wał w części zachodniej zbudowany jest z charakterystycznych bloków kwarcytu z gołoborza. Zachodnia część wału nigdy nie została ukończona. Świadczy o tym zarówno niestaranność jego wykończenia, jak i niezatarte ślady akcji budowlanej. Całość sprawia wrażenie, że praca została nagle przerwana i nie powrócono do jej kontynuacji. Na tej podstawie można przypuszczać, że część zachodnia wału powstawała później niż część wschodnia, sprawiająca wrażenie całkowicie ukończonej.
Cytowany tu Jerzy Gąssowski w ramach szerszego programu badawczego realizowanego w rejonie Łysej Góry na przełomie lat 50. i 60. XX wieku wykonał 4 przekopy przez wał i 3 wykopy na terenie łąk. Eligia Gąssowska na przełomie lat 70. i 80. XX wieku kierowała prowadzonymi tam pracami weryfikacyjnymi. Stwierdzili oni w toku prowadzonych prac, że wały zachowane zostały do wysokości 1-2 metrów, no maksymalnie do 3 metrów, a ich podstawa wynosiła od około 6 do około 12 metrów. Taką miały szerokość. Odnotujmy, że w trakcie prowadzonych prac wykopaliskowych natrafiono na liczne fragmenty wyrobów ceramicznych, z których większość datowana jest na okres od X do XII wieku, aczkolwiek są też starsze i młodsze. Tyle wiemy o owej budowli wczesnośredniowiecznej na Łysej Górze. No, w zasadzie potwierdza to wszystko to, co wiemy z legend. No, oczywiście nie potwierdza imion bóstw, którym tam miano oddawać cześć, ale to, że istotnie musiał znajdować się tam ośrodek kultu religijnego. W tym miejscu rzućmy jeszcze okiem do tego, co w pracy Świt Państwa Polskiego napisał profesor Andrzej Buko. Badania wykazały, że najliczniejsze znajdowane tu materiały ceramiczne pochodzą z wieków XI i XII, co wskazywać może, że kult pogański na Łysej Górze był nadal aktywny w czasach intensywnej chrystianizacji Polski. Jak pogodzić te obserwacje z faktem, że w okresie tym na szczycie istniał już klasztor, z którego początki odnoszone są do pierwszej połowy XII wieku? Jest wysoce prawdopodobne, że większość grup ludzkich przebywających w XII stuleciu w rejonie szczytu stanowili, przynajmniej formalnie, chrześcijańscy pielgrzymi. Jeżeli tak, to również im przypisać należałoby znajdowane przez archeologów pozostałości uszkodzonych naczyń, stanowiące pojemniki po napojach i posiłkach. Nie można też wykluczyć pokątnego odprawiania przy tych okazjach praktyk pogańskich, choć źródła pisane milczą na ten temat. No, w zasadzie trudno stwierdzić, o jakie tu źródła pisane może chodzić. No raczej nie ma źródeł pisanych, które mówiłyby cokolwiek o ruchu pielgrzymkowym w rejonie Łysej Góry w XI-XII wieku. No ale wróćmy do tego, co napisał profesor Andrzej Buko. Omawiane odkrycia nie są jedynymi w rejonie Gór Świętokrzyskich. Istnienie kolejnych, rzeczywistych lub domniemanych ośrodków kultu pogańskiego sygnalizowano w przeszłości w odniesieniu do Góry Grodowej w Tumlinie oraz Góry Dobrzeszowskiej koło Kielc. W przypadku Sandomierza i ziemi sandomierskiej zwracano też uwagę na zagadkowe żmigrody i domniemane święte gaje. W kontekście poruszanych zagadnień na uwagę zasługują nowsze odkrycia dokonane na grodzisku w Radomiu, położonym na pograniczu Mazowsza, Małopolski i Wielkopolski. Badania archeologiczne ujawniły tam obecność osady otwartej, datowanej na schyłek IX-X wiek. Kilkaset metrów dalej, po drugiej stronie rzeki Mlecznej, znajdowała się wyniesiona w dolinnym terenie piaszczysta stożkowa kulminacja. W końcu X wieku tę formę terenową otoczono wałem drewniano-ziemnym z zabudową przywałową o charakterze mieszkalno-gospodarczym. Zastanawia nietypowa forma tak wybudowanego dużego, ponad 1,5 hektara, grodu. Również obecność znaczącego wyniesienia wewnątrz wałów nieodparcie nasuwa skojarzenia z miejscami kultowymi okresu przedpaństwowego. Instruktywne w tym względzie wydają się przykłady Bonikowa i Góry Lecha w Gnieźnie, gdzie pierwotne miejsca obrzędowo-kultowe zostały z czasem włączone w obręb rozległych grodów o pierścieniowatym narysie. Osadnictwem w rejonie Radomia i generalnie na ziemi radomskiej zajmę się następnym razem. A tymczasem to już wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i raz jeszcze zachęcam do subskrybowania mojego kanału.